Samo tworzenie, układanie, komponowanie tych prac trwało praktycznie 2 tygodnie, bo co jakiś czas dowoziłem po kilka prac i ciągle było mało. Retrospektywna dlatego, że mogłem w jakiś sposób pokazać czteroletni cykl moich jakichś dokonań. Hybrydowość polega na tym, że do jeszcze 4 lata temu wszystkie te elementy artystyczne, czyli rzeźba, rysunek, malarstwo, uprawiałem autonomicznie. Jakby każdy osobno. Oczywiście gdzieś tam się zazębiały te kompozycje, pomysły, idee. Natomiast w tych pracach gdzieś to wszystko poskładałem w całość, czyli hybryda właśnie rysunku i rzeźby, hybryda malarstwa i rzeźby.
Tutaj w Nowohuckim Centrum Kultury oczywiście mamy wielkość tej galerii, coś, czego pewnie w innych galeriach nie ma. Tu jest ponad 9 metrów wysokości, oczywiście 300 kilkadziesiąt metrów przestrzeni. Można sobie pozwolić na pewien oddech, na eksponowanie dużej liczby prac, co jest właśnie bardzo często korzystne dla artystów, a często właśnie te mniejsze galerie, te mniejsze przestrzenie bardziej wtedy wystawy zyskują. Akurat ta wystawa świetnie tutaj wygląda i bardzo serdecznie na nią zapraszam. A to, co jest ważne w przypadku wystaw w ogóle we wszystkich przestrzeniach Nowohuckiego Centrum Kultury, ale również tutaj w Galerii Białej, to jest ważne to, że te wystawy nie żyją tylko wernisażami, nie żyją tylko przy okazji właśnie otwarć, ewentualnie finisaży i tego typu wydarzeń. Tutaj codziennie właściwie, kilka razy w tygodniu w sali teatralnej Nowohuckiego Centrum Kultury odbywają się koncerty, więc proszę mi wierzyć, większość osób, które przychodzą na koncerty, rezerwują sobie odrobinkę więcej czasu i przychodzą tutaj do Białej Galerii albo chodzą w przestrzeniach innych galerii Nowohuckiego Centrum Kultury i oglądają. I to jest w tym wszystkim najważniejsze. Kontakt widza ze sztuką.